My się zakręciliśmy.
Co jest? Ja latam po całej mapie! Co jest? Co tu się dzieje? Jaka karuzela? Co się dzieje? Cześć, z tej strony Kaktusiak. Dzisiaj gramy w Roblox z moim gościem.
Pogrusem, witam. Witam ponownie. Trochę mnie nie było.
Dokładnie, dawno razem nie graliśmy. Ale za to, że dawno nie graliśmy, jesteśmy przykuci łańcuchami i mogę go ciągnąć za karę.
Ej, typie!
Tak, nie chciał ze mną nagrywać, to idę z nim teraz do bunkru, będę go ciągać po ziemi i niech ma za karę.
Ała. Ołe.
Było nagrywać z kaktusiakiem.
Kurde, to ja ciebie trochę pociągnę, wiesz?
Ty nie możesz swojego szefa ciągać.
<laughs>
Ja ci zaraz dam. Dobra. Lecimy te obby, nigdy w nie nie grałem.
O, ja jestem czerwonym, dobra.
Aha, ja...
Lecimy. O!
<laughs>
Jezu, jak się wystraszyłem.
Widzę, że będziemy dobrymi graczami. Co jest, mi cię przylagowało.
Graczami.
Musimy chodzić równo.
Idziemy. Równo.
Tak.
Dobra. Okej.
Dobra.
No, dobra, idziemy po schodkach.
Równiutko.
Równiutko.
U mnie się czasem tepasz, nie wiem czemu, ale ok. Dobra. O, dobra.
Dobra.
Będziemy na 3, 2, 1.
Co to jest?
Będziemy na 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Uff, okej.
3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
O kurde. Co się dzieje?
3, 2, 1. I 3, 2, 1.
Uff.
Dobra.
Dobra.
Po drabinie.
<laughs> Dobra, wspinamy się. Uuu.
Ej!
Jezu, bo byś mnie pociągnął.
Jocie! Prawie byśmy spadli. Dobra, lecimy.
Tak.
Ostatnio się ścigaliśmy, a teraz musimy współpracować.
O, checkpoint. Uiu.
Pierw ściganie, teraz współpraca, nie?
Dokładnie. Uuu. Nie, no idzie nam zgrabnie.
Ta, ej, mi ciebie tak dziwnie laguje.
Tak?
No.
Kurde, ale dróżka.
Julek! O!
Juluś.
<laughs> Juluś. Nie! Gdzie ty jesteś?
Jeju. Ja jestem dosłownie za tobą, ale kurczę.
Co? <laughs>
Nie! Nie! Co się dzieje? Ej, typie!
Ej, ja lewituję, ja latam.
No i no ty lewitujesz, co się dzieje?
Co jest?
Co się stało? O, w checkpoincie się zrespiliśmy.
O matko.
Dobra, idziemy. Nie! No i znowu lewitujemy.
Ty. Nie. O! Ty, to jest glitch!
Nie.
Możemy latać!
Dobra, nie. Dobra, trzymajmy się.
Ajajaj.
Nie.
Latam, latam, latamy!
Jaka gra zgliczowana.
Ja! Ja cię.
Co tu się dzieje?
Nie wiem, mocna gra, mocna gra.
O kurde.
Pogrus po takiej przerwie ile ma być lajków?
No, miejmy nadzieję, że takie chociaż 15 lajków, żeby chociaż było, nie?
15? Tyle to ma mój prime, najlepszy film. To nieźle. Dajesz wymogi.
A bo chyba z tych najpopularniejszych filmów to byłem właśnie chyba ja, jak pierwszy raz się pojawiłem na tym kanale.
Tak, tak. No miałem, w sensie, a. Musisz mnie przyciągnąć.
Co jest?
E.
Co? O, dobra. Tak jest, przyciągam cię.
Dawaj. Jest.
No czekaj.
Ty, to działa.
O kurde.
Ty, co ty mi robisz?
Jo.
Co ty mi robisz, chłopie?
No musiałem cię przyciągnąć jakoś.
Jo. 15 lajków będzie ciężko.
O, teraz ty. Teraz ty.
Aha.
Ue.
<laughs> Siema.
O kurde.
Drugi raz muszę to zrobić.
Dobra. Wow. O kurde. Co się dzieje? Wow. Ej, czekaj, czemu spadam?
Bo Minecraft dam radę.
Ja spadam, czekaj, ja muszę się złapać. O. Nie!
Co?
Nie, nie, nie! Nie!
Nie, nie.
Nie! Jeju!
Co jest?
Pomocy!
Latam.
Nie! O mój Boże!
Co jest? Ja piruety robię.
Co tu się dzieje? <laughs> Ta gra jest jakaś zglitchowana.
No, o.
Nie! Czekaj, ja ciebie złapię.
Przyciągnij.
Ciągnie, ciągnie, ciągnę. Ciągnę cię?
O.
Wow!
Ej, u ciebie ja też się tak stopuję strasznie.
Witam. Tak, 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 bo pewnie gra myśli, że jeden gracz jest na górze, a drugi na dole i tak na odwrót.
Stopuje mnie właśnie.
Wow.
Ej!
Kurde! Jocie!
Co się dzieje?
Jak tam...
Czemu nami tak rzuca?
No, my się zakręciliśmy.
Co jest? Ja latam po całej mapie. Co jest? Co tu się dzieje? Jaka karuzela? Co się dzieje? Co jest? Ja latam.
Nie.
Co się dzieje?
Dobra, to chyba mamy już nazwę chyba odcinka.
Ja... Gliczujemy grę o łańcuchach z pogrusem.
Tak.
Co się dzieje? Jocie.
Kurde. Jak powrót pogrusa, to na całego widać.
Tak, tak. Co jest?
Kurde.
Dobra, czaję gierkę, ale ja nie wiem. Ła! Ła!
Kokoloko.
Kurde! Ej! Ja jestem za ścianą!
O, wespnij się, jest.
Patrz! Z drugiej stronie jestem. Dobra, skakuję.
Dobra, skupmy się. Hop, do góry, góra.
Dobra, idziemy. W końcu.
Dobra, skup się.
O nie, czy ja mam ciebie tak trzymać?
Tak, tak, trzymaj mnie i idź.
O nie. O nie. A i w ogóle powiedz widzom, na czym gram, taka ciekawostka.
Tak, Pogrus gra na telefonie, bo na komputerze ma update i byśmy musieli za długo czekać.
Tak, czekaj, muszę ciebie pociągnąć.
No dawaj.
Kurde, nie mogę.
Przytrzymaj je. Znaczy, u ciebie na telefonie to nie wiem, ale przytrzymaj coś.
Ja jakoś, nie wiem, to na telefonie jest jakieś zgliczowane. Zawsze jak klikam te E, to jakoś nie mogę ciebie pociągnąć.
Dasz radę.
Zgliczowana ta gra.
No nie możesz mnie ciągnąć?
No cię, zobacz.
Co ty robisz tymi rękoma?
Może blisko być. To tajemnica, ten. Czekaj, jak ciebie złapać? Patrz, ja robię i nic.
Aha.
O! No nie! Co się stało?
O! A, myślałem... Aha, ja cię teraz nagle ciągnę, co jest?
<laughs> Co jest? O co chodzi z tą grą?
Ja specjalnie skoczyłem, bo myślałem, że wtedy się jakoś przyciągnę może. Ale najwidoczniej...
No, ale... Łe!
Super. Tobie robię piruety.
Nie!
Ja latam.
O!
Latam.
Właśnie widzę. <laughs> Nie, no to jest jakieś dziwne.
Real, zgliczowany tryb.
Tak.
Dobra, zatrzymaliśmy się na tych 10%, nie? Jakiś walony final boss to jest.
No. Musisz mnie przeciągnąć, jak jesteś tutaj na górze. Ło!
Ciągnę, ciągnę.
Ło! Ło! Łe!
Mama Koko! No idź!
Mama Koko.
Co ty?
Nie mogę, bo ja cały czas podskakiwuję.
No ty... No jak skacz? O!
No zobacz. O Jezu. O, dobra, jestem.
Dobra.
Skakuję.
Góra, góra, góra.
Góra, góra, tak, tak. Jeju.
Żelek Nike Pro, dobra.
I to jest dziwny moment. Czekaj. Teraz ciebie złapię. O!
Tak, łapiesz! Szybko, szybko.
Mam cię, mam!
Szybko biegnij, biegnij, gaz, gaz. Dobra.
Mam cię. Dobra, teraz ty mnie.
Jeszcze raz. O, dobra, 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 jakoś idę. Czekaj, czekaj, czekaj. O! O!
Gdzie się?
Nie!
Julek!
Nie!
Już!
Podskakiwuję.
Jest! Jest!
O, dobra.
Trzymaj przycisk.
No spoko, będę trzymać.
Teraz ty idź.
Dobra.
Co? Widziałeś?
Ej, coś ty przecież na tym stałeś.
No właśnie. Ale dobra, i tak cię wciągnąłem.
Dobra, ja trzymam.
Dobra, mam checkpoint.
A! <laughs>
A ty chyba jeszcze nie masz. Czy masz?
Czekaj. Nie, to nam się chyba zalicza nam się razem. Tak, zalicza się to nam razem.
A.
Dobra.
No to git.
Idziemy.
Dobra, mam 690 dolarów, widzę, więc na końcu możemy skrzynkę otworzyć.
Wow! Ej, to podskakił. Co się dzieje?
Żelek!
<laughs>
<laughs>
My teraz będziemy tak spadać tak przez wieczność.
Tak.
Nie.
Dobra, pogrus.
Zginęliśmy. Czekaj, jak my to mamy zrobić? Bo widzę, że nas odbiło nas jednocześnie.
Może jedna osoba. Ja pójdę.
Dobra. Ło! Nie, nie!
Co?
Nie! O nie!
Aha.
No nie! Masakra z tą mapą.
Ty, bo ja mam tu jakiś eliksir, potion grawitacji.
Eliksir?
Tak, mam potion grawitacji, czekaj. Jakbym go tak wypił.
Ej, co ty? Co to jest za jakiś ten?
Wypiłem, tak?
Dobra, a teraz weź coś tam porób.
O!
O typie!
Jo! Dobra.
Tylko musisz mnie ten trzymać coś. Wow, wow! Ej, bo... Ej, dobra, bo to źle wygląda, bo to wygląda...
Nie! Żal! Julek pogrus. Ja cię... Ty, stoję w miejscu.
Ej, ty... Ej, bo to u mnie czasami wygląda, jakbyś czasami na mnie stał jako taki, wiesz, blok, że nade mną jakby stoisz i po prostu pęk. Nie spadamy.
Aha. Spróbujmy teraz jednocześnie.
No. Kurde, o, właśnie, weź ty mnie złap. Weź ty mnie złap.
I co?
I może ty będziesz tam sobie skaka... Nie, to był zły pomysł.
Gdzie ty jesteś?
No ja cały czas latam.
O, jestem, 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 jestem.
Jeju, jeju.
Jest 15%. Dobra.
Dobra, idziemy dalej. Za chwilę.
Dobra, trzymam cię.
O, jestem, jestem, jestem.
Dobra.
Nie! Ja cię!
Nie. Gdzie ja jestem? Jestem, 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 jestem.
Ja też! Nie!
Bądź, trzymaj.
Nie! Dobra.
Było dobrze.
No, było bardzo dobrze.
No i się... Znowu spadliśmy. Dobra, jeszcze raz spróbujemy to zrobić. Może teraz ty.
Jakie to jest zgliczowane. Tak? Dobra.
Ej, mnie. Jo, co ja
O! Jo! Jo cię!
Dobra, <laughs> ty, znowu ty, znowu ty.
Tu jesteśmy. Dobra, teraz ja znowu. Siup. A!
Najpro, najpro, najpro.
Kurde! Jaki tutaj trzeba mieć ping?
Dobra, jesteś.
O mój Boże. Dobra. Nie!
Ja cię.
Okej, jestem, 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 jestem. Jest!
Dobra, wciągaj mnie. Mario, wciągaj mnie. Jestem Sonic.
Już!
Sonic!
O nie! Bo ty jesteś tak pode mną.
Możesz puszczać co jakiś czas ten przycisk na sekundę, tak. Dobra, dobra, jest git, jest git.
Przecież witam! Ja cię. O tak, dobra.
Dobra, 3, 2, 1.
Ziup.
Dobra, chodź.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Rura, pełna, pełna ta.
Checkpoint, jest! W końcu daliśmy radę!
Jest! Dobra, widzisz?
Kaktusiak.
Nie można się załamywać. Kaktusiak zawsze pomoże. Dobra, jest git.
Tak. O kurde. Ja! Spadłem.
Ja cię...
Jeju.
U mnie stoisz w miejscu.
Ja ten.
O.
O, dobra, dzień dobry. <laughs>
3, 2, 1. Dobra.
Okej. O, to fajne.
O.
O kurde. Czekaj. Siup.
No, dawaj.
Ziup.
O, dobra. Nie no, nasza współpraca mega oddaje.
O, dobra. Tak, nie. Bardzo.
Czemu? Co jest?
Aha, linki się ten. Ej, co jest?
Ty to mnie ciągnie. Te niebieskie.
O, dobra.
Te niebieskie jest jak lód.
<gasps> Rzeczywiście. Co jest?
O kurde. Dobra, rozumiem.
Ale tu one, co jest? Czekaj, ja jakoś tu spróbuję.
Nie. Oj.
Aha, o nie, bo ludzie przyszli i będą nam przeszkadzać.
Niestety.
Uuu. Dobra.
Dobra.
Okej.
Hop, hop. No ej, czemu mi się nie chwycił?
Ja jestem, ja jestem, jestem.
Ciągnij. Dobrze.
Pogrus pomoże też.
Dobra.
Witam.
Ale pogrus oddajesz, dobrze. Nie.
Tak. Jezus, nie, znowu mam cię łapać. Dobra, czekaj, zrobię to tu. Zrobię to tutaj.
Dobra.
O nie. O, dobra, to tutaj. Mam plan.
Ło.
Dawaj.
Dobra.
Kaktusiak.
Jestem.
Jest! Witam.
Dobra. Lecimy.
Uuu, tak na full speeda. Ja cię.
Dobra, 3, 2.
O.
Ej, ej, ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Ja! Trzymam, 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 trzymam.
Jak ja spadłem? Jak ja spadłem? Co jest?
Ten lód trafię.
300 metrów się wspięliśmy, 1/4 gry za nami.
O Boże.
Ja cię.
Już, już, już ciebie łapię jak mogę. O!
O, puść. Muszę się otrząsnąć.
Czekaj, czekaj.
I uwaga.
Dobra.
Jest, jest, jest!
Jest!
O! 26% gry za nami.
O to! Czy to jest lód? Patrz, tutaj z przodu.
Ja cię, to jest tyle. Tam zobacz, co jest dalej i do góry zobacz sobie. Oddal.
O mój Boże. Co? O Jezu.
Tak. I zobacz w dół, ile przeszliśmy. Więc nieźle.
Ej, dobra, to jest daleko. Daleko przeszliśmy.
Pogrus. Przeszliśmy 1/4 gry i otwórzmy skrzynkę na koniec. Przeszliśmy 6 leveli z 28.
O, właśnie.
Mam $900. Idź.
Ja mam 877.
Okej. Idź na poziom 0
Dobra.
i otwórzmy skrzynkę dla widza na sam koniec.
Dokładnie.
Tutaj. Niestety
Widzu, wstaw łapkę, a my otworzymy. <laughs>
nie stać mnie na tą drogą, ale mam prezenty. Ty, może mnie będzie stać.
Prezenty? A ja też. Ja też mam.
Stać mnie, stać mnie, stać mnie na najlepszą skrzynkę w grze.
A, bo tutaj są te same pieniądze, no.
I tu są łańcuchy. Dobra, stać mnie na najlepszą skrzynkę w grze. Dobra, otwieramy ją.
Dobra, leć.
Uwaga. Co jest?
To.
Najrzadsze! Co?
No?
Najrzadsze trafiłem.
Ja! Nie, no za to to trzeba lajka wstawić, nie?
Ja cię wyposażyć. Mam tęczowy łańcuch.
Rainbow!
Tęczowy.
No dobra, chociaż będziemy widzieć lepiej ten łańcuch.
Też tu trafiłeś?
Znaczy nie, jakby jak ty to trafiłeś, to ja też to widzę, nie?
Aha, trafiłem najrzadsze za 15%.
Ja cię, ej, dobra, to fajne.
Dobra, ja myślę, że jak będzie tutaj...
Rainbow.
Pod tamtym filmem było 6 lajków z Far Cry'a, to pod tym niech będzie 8 lajków, o 2 więcej i wtedy nagrywamy kolejną część tego wspinania się w wysokości wraz z Pogrusem.
O.
Mamy 1/4 gry za sobą. Subujcie, bo już mamy 105 subów, wbijamy 1000, na 100 tysięcy subów Pogrus robi sobie tatuaż i to tyle. <laughs> Na razie.
Na razie.